Eerie, Indiana. Występują.
Ludzie uwielbiają kupować na kredyt.
Zakupy przez sen.
Kiedy jednak przychodzi termin płacenia, robią wszystko, żeby się wymigać, zwłaszcza jeśli nie mają z czego zapłacić.
Marshall?
Mama!
Marshall? Chyba nie chciałeś wyjść z domu tak, żebym tego nie zauważyła.
Ja? Nie. Skąd ci to przyszło do głowy?
Czy ja wiem, tak jakoś tknęło mnie. Zdawało mi się, że może migasz się od zapłacenia za to niezwykłe przebranie, w którym własna matka cię nie rozpozna.
Kupiłem to?
Mhm. Powiedziałeś, że jeśli nie będziesz tego miał, to umrzesz. Wzięłam to na kredyt, więc albo płacisz, albo zwracasz to do sklepu.
Panie Redford? Panie Redford, chciałbym zwrócić zestaw, który u pana kupiłem.
Nie. Nie. Nie! Nie, nie!
Czy to twarde nie, czy takie raczej nie?
Nie.
Tu jest napisane, że mogę to zwrócić.
Gdzie?
Na pudełku.
Pokaż mi to. Mm. Urząd Skarbowy przysyła do mnie kontrolera. Wiesz, co to znaczy? Oczywiście nie wiesz. Jedno, co wiesz o podatkach, to że płacą je rodzice. A to jest dżungla pełna niespodzianek. Nie płaciłem podatku wyrównawczego od dwunastu lat. Mea culpa, zgoda. Wyleciało mi z głowy.
Mógł pan zapomnieć. Oni to zrozumieją.
Zrozumieją? Urzędnicy? Celem tych forsożernych, bezlitosnych istot jest zniszczenie podatnika. Taki kontroler z Urzędu Skarbowego to od samego diabła ściągnąłby zaległe podatki.
Dzień dobry. Donald Czergenlagenhagenflagen do usług, ale możecie do mnie mówić ten Donald.
A pan do mnie ten marszal.
Do mnie Simon, bez ten.
Moje nazwisko Redford.
Strasznie cierpię, kiedy widzę interes, który kona, choć wcale nie musi.
Ha, mów do mnie jeszcze.
Mógłbym go ożywić. Normalnie wchodzę w grubsze sprawy, ale dla ciebie zrobię wyjątek. Zasługujesz na to. Jeśli pozwolisz zająć mi się promocją, reklamą w telewizji, radiu, gazetach, to gwarantuję ci szybkie zyski, a ja dotrzymuję słowa.
Tak z dobroci?
Zamknij oczy. I wyobraź sobie. Masz na sobie białe szorty i hawajską koszulę seksownie i niedbale rozpiętą. Na ręku złoty zegarek, tak ciężki, że wszystkie dziewczyny w nitkach zamiast kostiumów kąpielowych usiłują go dotknąć. Wiatr targa twoimi puszystymi, starannie wypielęgnowanymi włosami.
A, a jestem na wakacjach. <laughs>
<laughs> Widzisz siebie na żaglówce?
O, stoję na mostku.
To wielki mostek.
O tak, i bardzo wielki statek.
To jacht!
O Boże!
Wyobraź sobie, że to jest twój jacht. Powtarzaj po mnie. Zasługuję na to, żeby mieć taki jacht.
Zasługuję na to, żeby mieć taki jacht.
Jeśli nie sprzedam całego towaru z twojego sklepu w dwa dni, to nie wezmę od ciebie ani grosza.
<laughs> Idę na całość.
Wierzy mu pan na słowo?
Brawo! Ze mną nie można przegrać, ze mną się wyłącznie wygrywa. <laughs>
<laughs> Jak wyglądam?
Jak milioner na wczasach.
<laughs> Kiedy zaczynamy?
Już zaczęliśmy.
Dotąd los pana Redforda niewiele mnie obchodził, ale zabolało mnie, że ktoś chce go najwyraźniej naciągnąć. I choć nie miałem pojęcia, czy w kontrakcie są jakieś pułapki, coś we mnie krzyczało: nie ufaj facetowi z kucykiem, który przed swoim imieniem stawia zaimek ten. Uwaga, nad Eerie zapala się ostrzeżenie, niebezpieczeństwo. Niewiele czasu zajęło Donaldowi podliczenie towarów u Redforda, a sam Redford zachowywał się jak naiwne dziecko. Czy naprawdę tylko ja widziałam, że pod postacią Donalda ukrywa się przebiegły wąż? To jakieś ogłoszenie?
Coś lepszego. Kredyt od A do Z. Tutaj zakupy stają się spełnieniem snów. Trzy, cztery i pięć, i sześć. I tu jeszcze, i tu. I jeszcze tu, i tu. A, i tu, i tu. A, jaki ja będę obrzydliwie bogaty.
Tak, słucham, tak, to ja. Chciałbym, żebyś mi wykupił czas na reklamę w lokalnej telewizji. O to się nie martw, moja agencja ma doskonałą reputację. Znają nas na całym globie. Kiedy przyjdzie do płacenia, podasz mi tylko numer konta.
I tu, i jeszcze, i jeszcze tu, i jeszcze i tu.
<laughs> Zgadza się. Zaczekaj. Ej!
O!
Ej, ty!
Ja?
Co tam chowasz?
Nie, nic, naprawdę, to tylko e, mój sweter.
A, łap!
Skąd się tu wzięły te graty? <laughs>
Kleptoman.
Tacy jak ty, chłopcze, zniechęcają przedsiębiorczych ludzi do prowadzenia sklepów.
E, no tak, to ja... E, zdaje się, że mama woła mnie z ulicy. E,
Nie tak szybko, synku. Chcesz dostać robotę?
robotę? Ja? <laughs> Pan chyba żartuje.
E, panie Redford, nie chciałbym się wtrącać, ale nie sądzę, żeby...
Podobasz mi się, mały.
Nie panu jednemu.
Co będę z tego miał?
Spory kawałek z zyskownego tortu, kiedy zacznie spływać forsa.
Zgoda. Gdzie mam podpisać?
W samym kąciku umowy.
Handel to najlepszy interes.
<laughs>
Trafiła kosa na kamień. Zarówno siwy chłopak, jak i ten Donald myśleli wyłącznie o tym, jak przechytrzyć przeciwnika.
I tu masz.
Jedyną niewiadomą było to, który z nich wygra, bo to, kto przegra, było pewnikiem.
Tak, lubię, kiedy ludzie mają do mnie zaufanie. <laughs> Podpisz tutaj bardzo, bardzo ładnie.
Oczywiście pan Redford.
<laughs> Świetnie.
Tematy dnia. Kolejne pytanie w sprawie zabójstwa prezydenta Kennedy'ego. Iran znowu się naraża. Nowe lekarstwo na katar oraz sensacyjny reportaż o Madonnie na temat jej najnowszego romansu.
<laughs> Leć po sąsiadów, obudź dzieci, bo to, na co całe Eerie czekało, dzisiaj zostanie zrealizowane. Świat rozmaitości oferuje dziś całonocną szaloną wyprzedaż.
Ile to kosztuje?
<laughs> I to jest właśnie główny problem współczesności. Każdy chce znać cenę, a nikt nie pyta o wartość. A wartość naszych towarów jest bezcenna. Żadnych pieniędzy z góry. <laughs> Pieniądze wcale nie są potrzebne. <laughs> Żadnych formularzy do wypełniania. <laughs> Proponujemy duży i długi kredyt.
Czy ja też mógłbym dostać kredyt? A!
Każdy może go dostać.
O!
Wystarczy tylko podpisać. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Nie musisz płacić, weź. Żadnych pieniędzy. Duży i długi kredyt.
O, taka fajna reklama, że się chce skorzystać.
Jest dopiero dziewiąta, a mnie się już oczy kleją.
O, o.
Idę się położyć.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź.
Bardzo dbam o stan mojego mózgu i dlatego nie wprowadzam byle jakich informacji do moich szarych komórek. Zawsze się boję, że papka typu reklamowych bredni może w nich zająć miejsce przeznaczone dla ważnych wiadomości.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Because you need this jump. Shop at the world of stuff. 'Cause you can't get enough. Don't think it over. Don't think it over.
Just can't get enough.
Chcesz. Weź to tylko chcesz.
Co będziemy dzisiaj robić?
Zakupy!
To mi się śni. Obudź się. Obudź się. Rety, Marshall, co za sen. Obudź się.
Nikt się nie oprze dobrze zrobionej reklamie działającej na podświadomość. Weź sobie to, co chcesz i nie musisz płacić.
Reklama może działać na innych, ale nie na mnie.
Weź!
Co ty robisz, tato?
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Co z tobą, tato?
Weź sobie to, co chcesz.
Skąd ty to wziąłeś?
Weź sobie to, co chcesz.
Daj to!
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Patrzyłem na zupełnie nieznaną mi cechę osobowości ojca i czułem się tak, jakby jego umysł ukazał mi się w samych majtkach.
Weź
Choć działał przez sen, pomyślałem, że gdyby mnie coś podobnego miało się przydarzyć we śnie, to wolałbym nigdy nie zasypiać.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Moja rodzina i mieszkańcy Eerie zachowywali się jak somnambulicy, których sklep przyciągał podobnie jak płomień przyciąga ćmy.
Marshall, też się obudziłeś?
Co im się stało?
Nie wiem. Wszyscy idą do sklepu pana Redforda.
Musimy tam zajrzeć, chodź! Kiedy dotarliśmy z Simonem do sklepu pana Redforda, zrozumiałem, że nie tylko mnie we śnie nawiedziła nieprzeparta chęć robienia zakupów.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Dobry kredyt, żadnych pieniędzy.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie.
<laughs> Bierz co chcesz.
Spokojnie, spokojnie. Mamy wystarczająco dużo towaru.
Kiedy już mi się wydawało, że znam wszystkie dzienne dziwactwa miasteczka Eerie, okazało się, że są jeszcze nocne dziwactwa.
Proszę podpisać, oto ołówek.
Dziwność tego miasta nabierała takiego przyspieszenia, że już za tym nie nadążałem. Czyżby Eerie miało się zamienić w miasto ogarniętych szałem zakupów zombie? Czy siwego chłopaka i Redforda wciągnął straszliwy wir zachłanności? Czy ja, Marshall, mogłem zrobić coś, co powstrzymałoby to zbiorowe szaleństwo?
Nocna wyprzedaż w sklepie pana Redforda przerodziła się w istny szał. Ten Donald wyzwolił w ludziach zakupowe demony. Czy kupowali rzeczy, których skrycie pragnęli? Czy dlatego, że reklama wmawiała im, że ich pragną?
Jak wyglądam?
Fantastycznie!
Weź sobie to, co chcesz. <laughs> Panienko, panienko, to jest tak wygodne, że nawet tego nie poczujesz na sobie.
Niech pan zamknie sklep, szybko!
Marszal, wyluzuj się! Ci ludzie nie od dzisiaj żyją w kapitalizmie. Bo patrz, wszyscy świetnie się bawią.
Biorę dziesięć takich.
Mamo, zejdź stamtąd, spadniesz!
Weź sobie to, co chcesz!
Powstrzymaj ich! Oni nawet nie wiedzą, co kupują!
Jak wszyscy Amerykanie!
Słuchaj, panie ten. Nikt nie będzie robił z mojej rodziny zombie!
Takich zombich to zwykli konsumenci.
Chwileczkę, a widzisz jakąś różnicę?
Chodź, Simon, nic tu po nas. Jeszcze tu wrócę.
Nie mam wątpliwości.
I nie zapominajcie, czynne przez całą dobę.
Wycofaliśmy się z Simonem do naszej kryjówki, jedynego miejsca nie będącego pod wpływem szalonej wyprzedaży i wszelkimi metodami walczyliśmy ze snem.
Co jest?
Zaczekaj, coś słyszę.
Weź sobie to, co chcesz, weź sobie to, co chcesz.
Wrócili.
Dzień dobry.
Tato, poznajesz mnie?
<laughs> Oczywiście, synu, co za pytanie.
Hmm, Wróciłeś do siebie. Jesteś normalny?
Jasne, że tak. O Boże, co się stało? Co, co to jest?
Nie pamiętasz?
Nie bardzo. O, o, ale się nie wyspałem. Jeszcze, jeszcze trochę pośpię.
Tato.
Ale odlotowy sen miałam tej nocy.
Hmm, śniło mi się. Robiłam zakupy w sklepie rozmaitości.
W sklepie rozmaitości?
No tak.
Była wielka wyprzedaż.
Mamo.
Słucham, synku.
Nawet takim profesjonalnym badaczom niesamowitości jak my nie udało się uniknąć reklamowej zarazy. W końcu i nas dopadł sen i zmieniliśmy się w zakupowych zombie.
Weź sobie to, co chcesz.
Weź sobie to, co chcesz. Weź sobie to, co chcesz.
Weź sobie to, co chcesz.
Patrzcie, kto tu do nas przyszedł.
Witamy szanownych klientów.
Chcę kupić coś, czego wcale nie chcę.
Ja też na kredyt.
Macie szczęście. Zostały mi akurat dwie rzeczy. Po jednej dla każdego. Po raz drugi nie zechcesz chyba tego oddać.
Doskonały wybór, chłopcy. Teraz wystarczy tylko wyraźny podpis na dole strony. Tak, świetnie. Tak, i jeszcze twoja parafka. <laughs> Bardzo ładnie. <laughs>
Koniec! Wszystko sprzedane! Jestem bogaty, bogaty!
No, to teraz czekam na mój kawałek tortu.
No wiesz, to nie takie proste, jakby się mogło wydawać. <laughs> O, o, o.
Pusty sklep, nie muszę
Tak? Szefunio, a tak. <laughs> Miałeś świętą rację. <laughs> Przepraszam.
Nie muszę pracować.
<laughs> Miałem do ciebie za chwilę zadzwonić, ale uprzedziłeś mnie. <laughs> Tak, to było dziecinnie łatwe. No więc tak, właściciel dał się nabrać na wizję cudownych wakacji, a ten siwy dzieciak łudzi się, że dostanie swój udział. <laughs> Przyszli autokary, czas zabrać naiwnych mieszkańców Eerie do centrum handlowego Moloch.
Nie pozwolę, żeby ktokolwiek zjadał kawałek tortu, który należy się mnie!
Weź sobie to, co...
Ej, wy, zombie! Pobudka! Pobudka! Dzięki, należało się.
Za co dziękujesz? Co ja tu robię? Nie mów, że kupiliśmy to przez sen.
Niestety.
Fajna lampa, tylko... Dlaczego zrobili ją w kształcie głowy faceta, któremu przynosisz gazetę?
Jedno chcę wiedzieć. Czy cokolwiek podpisywaliśmy w sklepie?
Co tam jest?
Drobna czcionka.
To jakieś plamki.
To litery. Przysuń bliżej. Nie widzę. Trzeba to powiększyć. Mam już tę drobną czcionkę. Przez całe obecne życie oraz następne dziesięć tysięcy wcieleń, ble, ble, ble. O, tutaj jest. Jeśli klienci nie płacą gotówką, firma Donald Incorporation przejmuje ich duszę.
A po co jemu nasze dusze?
Widocznie nie ma własnej.
Zaczekajcie. On coś mówił o centrum handlowym Moloch.
Moloch?
Wszyscy na pokład, wszyscy na pokład! Wsiadać i rozsiadać się wygodnie, dla wszystkich starczy miejsca. W porządku, szefie, wszyscy wsiadają do autokaru tak jak zaplanowaliśmy. Nie zostanie nawet jedna wolna dusza. O, tak, to niewątpliwie największy połów od czasu upadku Rzymu.
Mamo, tato, obudźcie się!
I to jaka wygrana!
Co tu się dzieje?
Zasługuje... To ty wybierz się z nami, spodoba ci się moloch. O, o co chodzi dziecku? Nie chcesz wiecznie kupować i kupować i kupować? <laughs> Do autokaru, do autokaru!
Panie Redford, niech pan to jakoś powstrzyma!
Chciałbym, marszal, daję słowo, ale... No, wszyscy złożyli podpisy. Umowa to umowa.
Podpis to świętość, strzeż się, strzeż się, nabywco! Stać! Uciekaj! Wróci tu, każdy musi zapłacić, tak jak podatki, co, Redford? <laughs>
Rzeczywiście, przepraszam, chłopcy. Niestety, ten facet ma rację. Sami jesteśmy sobie winni. Ależ te zakupy mogą być diabelnie wciągające.
Przepraszam, który z panów nazywa się Bartolomeusz Redford, numer identyfikacji podatkowej, czyli N I P dziewięćset pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć dwanaście trzydzieści pięć?
A, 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 to, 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 to ja.
A, kłania się urząd podatkowy.
Ja, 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 ja jestem niewinny.
<laughs> Zostałem skierowany do pana sklepu, ponieważ nie płaci pan podatków od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego.
Czy mogę wybierać? Czy mógłbym pójść do piekła?
Niestety, panie Redford, radzę odłożyć tę wycieczkę. Chcę zajrzeć do wszystkich ksiąg rachunkowych.
Pan Redford ich nie ma. Są tutaj.
Te, te, te księgi należą do mnie. To był mój kontrakt.
Zdaje się, że pan nie dosłyszał. Jestem z Urzędu Skarbowego.
Pan, pa, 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 pan, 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 pan.
Proszę uprzejmie. Zechce pan odnotować, że pan Redford zrobił w tej sprawie wszystko, co możliwe.
Dziękuję.
Ten cały Donald nie potrafił przegrywać. Według Benjamina Franklina są tylko dwie rzeczy na tym świecie, których możesz być pewien. Śmierć i podatki. Stary Ben nawet nie wiedział, jak aktualne będą jego słowa w dwieście lat później w miasteczku Eerie.
Co tu się dzieje? Gdzie my jesteśmy?
Merlin, co ty robisz na ulicy w koszuli?
W piżamie też się nie wychodzi.
Każdy człowiek ma taką cechę osobowości.
O której istnieniu nawet nie wie.
Marshall?
Stary, całkiem jak w telewizji.
<laughs> A jednak ci się przydało. Wiecie, chłopcy, to była dla mnie bardzo cenna lekcja. Najcenniejszej rzeczy w życiu nie da się ani kupić, ani sprzedać. A jeśli coś nie ma ceny, to wtedy nikt ci tego nie zabierze.
A cóż to jest?
Dusza.
<laughs>
Bezcenna dusza.
O, rety, niewiele brakowało.
Tak, diabeł już pana prawie dopadł.
Nie, mówię o urzędzie skarbowym.
Dusze mieszkańców Eerie uniknęły najgorszego, a pan Redford musi się wreszcie rozliczyć z zaległych podatków. Ale jak go znam, to może trwać nawet wieczność.
Wersja polska, Masterfilm. Reżyser Ilona Kuśmierska. Dialogi Joanna Klimkiewicz. Dźwięk Monika Jabłkowska. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownik produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Jacek Wolszczak, Jakub Truszczyński, Jacek Kawalec, Włodzimierz Bednarski, Józef Mika, Cezary Kwieciński, Elżbieta Jędrzejewska, Artur Kaczmarski, Monika Wierzbicka i inni.